Wróciłem do mojej rzeczki. Jest to na dłuższy czas pewnie tutaj w tym miejscu ostatnie płukanie. Mam do sprawdzenia jeszcze jedno takie miejsce z fajnymi kamykami. No i chcę tutaj trochę powalczyć. Dzisiaj jestem z kolegą, jest to jego pierwsze płukanie. Chcę zobaczyć w ogóle, o co chodzi, czy mu się spodoba ta zabawa. Może później będziemy jeździć we dwóch. Dobrze, bierzemy się do pracy, budujemy tamę, ustawiamy sprzęt i będziemy powoli pompować, wybierać i kombinować, żeby jak najwięcej złapać.
Tak samo ten, czy nie jakby to tak tego, tylko...
No. Nie, to by się naniosło. Ja gdzieś kiedyś widziałem taką właśnie strukturę, że tam wiesz, miał jakby ktoś sobie zbudowane taką ala płucznię, nie?
No.
No. Tama się zbudowała. Czas zacząć wybierać materiał. Się pompuje.
Się pompuje.
Było takie fajne zdjęcie, taki mem. Są dwa rodzaje ludzi w majówkę. Jedni noszą łopaty, drugi kieliszki. <laughs> Takie wiesz, odwrócone, nie? No i dalej kwarce wychodzą.
No w wiaderku coś się odkłada.
I w wiaderku się fajnie odkłada. To powiem ci, ta pompa jest super do tego, bo ona dużo materiału zbierze, nie?
Mhm.
A przede wszystkim nie musisz się męczyć z tym kopaniem w tych, wiesz, kamlotach, nie?
No.
Czasem się przytka, ale to tam trudno. Kolega tam szykuje następne wiaderko. Ja mam tutaj urobek. Idę wpuszczać na płucznię.
Trochę krótka ta pompa, nie? Ja jak już złapiesz rytm, to się fajnie pompuje, nie? Ja ci pokażę od razu, jak to się robi, nie?
No jo.
Żeby złapać, trzeba złapać za dół, podnieść, żeby się woda, wiesz, zatrzymała, wtedy ci nic nie ucieknie z tego, nie?
Mhm.
Od razu można spojrzeć. No coś tam będzie, nie? Jest tak napakowane, że to nawet nie wypada, nie?
Mhm.
To ją wygniesz w drugą stronę, ona ci się otworzy i momentalnie masz, wiesz, czyściutko, nie?
Mhm.
O. Ciekawe, czyściutko.
Pokaż, jak to wygląda.
Sam koncentrat.
Mhm.
Widzisz, masz dużo tych białych kwarcyków, nie?
Mhm.
No bo te są już cięższe i się już odkładają, nie? No ale zobacz, tam na dnie masz pełno tych małych czerwonych, nie?
Mhm. Mhm.
Bo takiej drobnicy tej czerwonej to będzie od zarąbania, nie? Bo one też wychodzą na magnesie, nie?
Ja.
Jak weźmiesz magnes, zaczniesz tym grzebać, to one się poprzyklejają, te czerwone, i ten czarny piach też się poprzykleja, nie? No to jest ta, wiesz, ta ruda, ten metal, nie? No i na magnesie też fajnie można je powybierać. Dobra. Misa?
Z tyłu.
Zawsze trzeba do czysta, nie? Nie ma co się tam, wiesz, przejmować, że ci się woda przelewa, że tam jakiś syf ucieka, bo to jest to, co jest lekkie, nie?
Mhm.
Już są fajne kamyczki. Muszę to kiedyś zbadać, nie? Bo tutaj, nie wiem, czy to... Widzisz dobrze dno miski? Zobacz tego. On ma takie fajne niebieskie zabarwienie delikatne.
Mhm.
I one są trochę twardsze niż kwarcyki.
Mhm.
Może to jest, wiesz, jakiś niedorobiony jeszcze szafirek, nie? I tu ich jest pełno. Tu jest. O, już masz cztery takie lekko niebieskie. Nie wiem, na kamerze to słabo widać, nie? Ale one takie są niebieskawe, nie?
Nie, teraz dobrze.
Lekko. No. Dobra. Idziemy dalej. Jak ruszasz miską, to to wiesz, opada ci na dno i wtedy to lekkie z góry sobie tu na tych większych ryfelkach odpłukujesz, nie? Ja też, wiesz, nie mam jakiegoś tam ciśnienia, nie wiadomo jakiego, temu ja to tak puszczam prosto do rzeki, nie? Tam, wiesz, większość ludzi uważa, że należy zabierać do domu i tak dalej. Ja rozumiem, wiesz, jak jest bogaty materiał, nie?
Mhm.
Ale tutaj to jest tylko taka zabawa dla samej frajdy, nie? Praktycznie.
No, trochę się czerwono robi, nie? O. Ładny granacik.
Czekaj, zrobię zbliżenie. Jeszcze nie, nie. O, teraz złapał ostro.
No, fajny taki.
Mhm.
O i zobacz. Ten cały czarny piasek to najcięższy, w którym by były złocinki, to ci się wszystko na samym dole odkłada, jak tak sobie bawisz się tą miską, nie?
Mhm.
Ja tam też nie jestem mistrz świata w płukaniu miską, nie? Ale coś tam zawsze znajdę. Gdzieś tu była butelka taka z smoczkiem. Takich mniejszych parę też trzeba wyciągnąć. Co tam się przewijają, nie? No zawsze weźmie to, co fajne i trochę piasku. O, zobacz ile ich tu leży, tych malutkich takich. To jeszcze nie jest wyczyszczone w ogóle. Tu, tu, tu. I tutaj wyszedł nam bardzo fajny kamyczek. O lera, wcisnąłem go w ziemię. O, tu leży.
Malutki, ale o takiej oliwkowej barwie. Może oliwin? Fajnie by było. Nie pakuj się tam. To nie jest <laughs> za czysta zabawa. <laughs> Nagrałeś to?
Zaciągnąłeś do środka, nie?
<laughs> Nie, musiałem dmuchnąć do środka, żeby wpadł.
No, myślałem, że zaciągnąłeś.
Też kiedyś zaciągnąłem, a potem przez pół dnia chrzeszczało na zębach, nie?
O, a tam gdzie to wpadnie, tam sitka nie ma, to później wyleci.
No ja. Następny ładny. Fajne takie. Oczko. Taki wiesz, tych całkiem malutki to tutaj jest od zarąbania, nie?
Mhm.
Dużo czarnego piasku, ale złota brak. Jest złoto. Zobacz. Tutaj. Dasz radę powiększyć? Nie dasz rady.
Czekaj. Jo.
Nie?
Mhm.
Jest drobinka. Może się jeszcze jakaś pokaże. Tą by trzeba było odessać. Dobra.
Jeszcze milion takich i pierścień będzie.
No miliony o. To już jest z tego strumyczka czwarta? Czy piąta? Jedna myślałem, że jest, wiesz, taka fest, nie?
Mhm.
Ale to był piryt. <laughs> No i teraz masz tu, skoncentrował się cały ten czarny piasek i same granaciki tam w nim są. Że go jest?
Mhm.
Fajnie jest, jak słońce świeci, nie? Bo wtedy wszystko idealnie widać. Widzisz? Ten jest fajny.
Mhm.
Taki. Trochę większy. Jest następna złocina. Tu zasłaniam. Czekaj. Gdzieś się schowała. Albo to nie była złocina, bo się tak dość szybko przemieściła. No, gdzieś uciekła.
Czekaj, Andrzej, jak to?
To coś jest, jo. Ciężko będzie, co? Złapać ostrość.
O.
No nic, trudno.
Ale tak, czekaj. Może trochę przybliżę. Taki punkt widać, wiesz, ale słabo z ostrością.
No słabo z ostrością.
Mhm.
No i ono. Teraz widać, o co chodzi. Co to jest? No to też jakiś pirycik. To szybko się przemieszcza, bo złocinki, jako że są najcięższe, to wiesz, one sobie tam leżą na dnie i jak machasz tą wodą, to one się nie ruszają.
Wolne są. Mhm. Wolne.
No dobra, trzeba to.
Trzeba to odtegować.
Pierwsza miska za nami. Andrzej zadowolony.
No fajnie. <laughs> Kolega tam sobie kopie i właśnie wykopał takie znalezisko. Stary szpadel, taki trochę w kształcie górniczym. Jak kiedyś. No kto wie, może ktoś tu już taki proceder jak my uprawiał. Ciekawe. Zabierzemy, będzie fajna pamiątka. Ja tu wiaderka mam. Ja prawie też. Jeszcze troszkę i... Chcesz łopatkę? No może tam. No dobra. Kamyczki powybierane. Trzeba to doczyścić i zobaczyć, czy jest na dole jakieś złotko. Jest tak jak przypuszczałem, że to jest po prostu w głębszej warstwie wszystko to najlepsze. Widzisz, w pewnym momencie zaczyna ten czarny piach i to się już normalnie nie przesuwa.
Mhm.
Ale złocinek chyba w tym płukaniu nie będzie. Jest. Tutaj taka malutka. Jesteś w stanie to zobaczyć?
Mhm. Tak jest, kropeczka jest.
No. No ciężko będzie. No nic. Do buteleczki może uda się ją później znaleźć. Jest coś jeszcze? Jest więcej. Zobacz. Czekaj. Widzisz? Tu są dwie.
Mhm.
Też takie malutkie. No jest praktycznie niewidoczne.
Mikro złoto
Nie, z kaszubskiej rzeki.
strumyku, <laughs> nie, mikro złoto strumyku.
Bo przypuszczam, że takiego pyłku tutaj jest po prostu więcej, tylko że wiesz, woda go też już niesie, nie?
Mhm.
Można to jeszcze raz spróbować tak. No to jest zbudowane tylko z czarnego piasku i granacików. Ta warstwa. O, tutaj leży.
Mhm.
Widać w ogóle też coś.
Coś tam widać takie.
Trzeba by było jakiś ten, następna.
Mhm.
To jak na nasze strony, to ci powiem na bogato dzisiaj, nie? No to by było na tyle. Nic tu chyba więcej nie ma. Co? Jest jeszcze jedna mikrozłocinka z ostatniego płukania tutaj przy końcu butelki. Takie malutkie. Było ją widać chociaż?
Jo, troszeczkę było widać.
Do butelki. Kończymy na dziś. Starczy zabawy. I widzimy się w następnym. Tak wygląda podsumowanie wypadu. Bardzo dużo ładnych granacików. Podobają mi się. I kilka tutaj też fajniejszych kamyczków. Bo Jezu, gdzie one leżą? Ten i ten mają takie fajne zielonkawe zabarwienie. Powiedziałbym oliwkowe. Bardzo ciekawe. Ten jest taki troszkę niebieskawy. No teraz jest kiepskie światło, bo ten jest też ciekawy. Taki w barwie takiej bursztynowej. Dosyć twardy. No i prawdopodobnie kwarcyki. Nie testowałem ich jeszcze. Nie wiem dokładnie, czy to może coś innego. Ale fajne są, czyściutkie. W sam raz będą się nadawały do nauki szlifowania. Jest jeszcze jedna ciekawostka. Nie wiem, czy uda mi się to Wam pokazać.
Gdzieś tutaj była taka malutka drobinka, która powinna się zabłyszczeć. O! To było, czy z tej strony jest takie troszkę złotka w kamieniu. Pięknie się błyszczy. No to kamień jest taki kwarcowy, połączony z jakimiś innymi rzeczami, więc zdarza się to super. Z 2 czy 3 dni temu ktoś też wrzucał post na grupie o tym, że taki kamień znalazł. Ja się ucieszyłem, bo też mi się udało. O, teraz to widzicie. Gdzie jest ten? Szkoda, że tak małe to jest wszystko, że nie można tego ładnie pokazać. No ale nic. Może kiedyś. Najważniejsze, że są fajne kamyki. Dobrze, do następnego. Trzymajcie się. Już niedługo dalsze wypady na kamyki. Także do usłyszenia.